Cześć, witam Was wszystkich na kanale Łowcy Trofeów. Dzisiaj omówimy sobie trofeum Mistrz Ucieczek z gry Need for Speed Unbound i polega ono na zgubieniu pościgu piątego poziomu obławy samochodem klasy A plus. Aby to zrobić, najlepiej nieco ulepszyć pojazd, którym chcecie się podjąć tej próby. Wyposażcie się zatem w pakiet wzmocnienia przed zderzeniami, który solidnie podniesie odporność samochodu. Następnie musicie nabić poziom obławy, a robimy to poprzez branie udziału w wyścigach w miejscach zlotów samochodowych. Każdy wyścig podnosi nam poziom obławy i możemy brać udział w wyścigu jakiejkolwiek klasy. Na potrzeby tego trofeum jednak najlepiej, gdy wyścig, który ostatecznie wbije nam piąty poziom obławy, był wyścigiem dla klasy A plus. Unikniemy wtedy dodatkowego uciekania przed policją, jeśli wyścig zakończy się pościgiem. Teraz najważniejsze, czyli faza ucieczki. Policja na tym poziomie to naprawdę krwiożercza bestia, ale mimo wszystko ludzka i zdarzy jej się popełnić błąd. Wjadą w jakiegoś N P C albo w blokadę policyjną lub uda się ich wymanewrować niespodziewanie skręcając w jakąś uliczkę lub wykorzystując jakąś rampę.
Idą razem z resztą oddziału.
Nigdzie już nie pojedzie.
W drodze powinna załatwić ścigany wóz. Uwaga, podejrzany wóz wjeżdża na Kennedy Test Track, Rose Garden.
Jeśli jednak nie chcecie się męczyć z tym trofeum, możecie skorzystać z pewnej zgliczowanej miejscówki. Znajduje się ona w Southland Drive i jej dokładną lokalizację widzicie teraz na mapie.
Powiedzcie, co mamy robić.
Nie bierzemy już.
Gdy dotrzecie na miejsce, zobaczycie tam wiadukt, a wszystko co musicie zrobić, to wjechać pod niego i schować się za słupami tuż przy rzece.
Zjeżdżamy z drogi za celem.
Następnie przytrzymujecie kółko, aby zgasić silnik i czekacie.
Niedługo dotrze do was wsparcie!
Wszyscy szukają celu.
Podejrzany wóz właśnie zniknął na Southland Drive. Powtarzam, straciliśmy cel z oczu na Southland Drive.
Podejrzany wóz musi być blisko.
Gdy niebieskie paski znikną, trofeum powinno wpaść na wasze konto. Dzięki wielkie za oglądanie tego poradnika. Słyszymy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!